Ile kosztuje pracownik na etacie? Pracowniku, pracodawco, musisz o tym wiedzieć. Pracownik, który ma wpisane na umowie trzynaście tysięcy złotych brutto, dostanie w grudniu niecałe, uwaga, siedem tysięcy złotych. Dokładnie sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych. I teraz najlepsze. Żeby ten pracownik dostał równo siedem tysięcy złotych, przedsiębiorca, pracodawca musiałby włożyć piętnaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt dwa złote. Gdzie znika ta różnica? ZUS pracownika tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa złote, składka zdrowotna tysiąc dziesięć złotych, podatek trzy tysiące dwieście dziesięć złotych, ZUS pracodawcy i składki dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dwa złote. Więc w sumie z całości tej pensji ponad pięćdziesiąt procent bierze państwo, więc w rezultacie pracownik nie dostaje połowę tego, na co pracuje. Dlatego jeśli ktoś mówi Ci, że to przedsiębiorcy powinni płacić więcej, to pokaż mu ten przykład, bo państwo zabiera tu więcej niż pracownik dostaje do ręki.